Witam ponownie w Zagrajmy w The Longest Journey. Nie przedłużajmy. Pogadajmy z tym dziw... z tą dziwną postacią.
Dzięki, że zabraliście mnie na pokład.
Czarnej perły.
Kim jesteś?
Jack Sparrow.
Yy, myślałam, że... To znaczy, czy starożytny smok nie... No dobra. Yy, jestem April Ryan ze Stark. A ty pewnie jesteś... Mm, mrocznym człowiekiem.
Mm, bardzo spostrzegawcze.
Ale kim jesteś?
Cholera wie.
Ja mm, jestem tylko studentką. Nie jestem nikim niezwykłym.
Wręcz przeciwnie. Kim jesteś?
Gościu, zachowujesz się jakbyś, nie wiem, rozmawiał z nami pierwszy raz.
Nie jestem. Jestem tylko... Ach. Jestem przywoływaczką wiatru. Jestem ukoicielką wody. Jestem April Bandu Ambata z ludu Banda i Kang Angla z ludu Wenarów. Jestem skoczkiem. Pewnego dnia zostanę trzynastym strażnikiem i będę strzegła równowagi. Jestem April Ryan. Oto kim jestem.
Tak, to ty. Jesteś falą.
Aha. Z czego falą? O, drugi.
Dlaczego jestem falą?
Masz cel. Odgrywasz ważną rolę we wszechświecie.
Jesteś jak Jedi.
Fala to ktoś, kto prowadzi ludzi i wydarzenia w kierunku zmian, ku przyszłości.
Okej.
Ja to robię?
Nie.
Jesteś falą. Po twoim przejściu zostają koła na wodzie i rozchodzą się daleko.
Nie.
Nigdy nie giną. Dzięki twojej podróży zmienią się oba światy.
To fajnie. Stark mogłoby się zmienić na bardziej magiczny.
Twierdzisz, że wszystko, co robię, ma wpływ na wszechświat?
Nie możesz przed tym uciec. Jesteś falą.
Co ludzie mogą uciec przed nami? Ha, ha, ha. Niebieski smok powiedział mi, że macie dla mnie mapę.
Niebieski smok powiedział mi, że macie dla mnie mapę.
Oddawajcie ją.
Tak, mapę gwiazd. Sporządziliśmy ją dla ciebie w naszej bibliotece. Pilnuj jej jak oka w głowie. To jedyny egzemplarz.
Fajnie to pomieszczenie jest zrobione. Dosyć ciekawy pomysł.
Szukam starożytnego kamienia, który dostaliście od ojców.
Właśnie, oddawaj.
Przyszłaś tutaj po kamień. Oczywiście, że go mamy. Inaczej nigdy nie znalazłabyś się na naszym statku.
Owy wredni.
Wszyscy tylko czekają, aż się zjawię, żeby mi coś dać.
A potem wynocha.
Kto by pomyślał, że szukanie przygód będzie takie łatwe.
Bezczelni.
Mylisz się. Zapewniam cię, że nie zawsze tak będzie. Ale oto nasz kamień. Powierzamy ci go zgodnie z tym, co powiedzieli ojcowie, kiedy dawali nam go na przechowanie.
Mhm. Yeah. Została tylko jedna część.
Czy moglibyście zabrać mnie do Markurii?
Dobrze. Będziemy lecieć całą noc, ale o brzasku powinniśmy dotrzeć na miejsce.
Brzasku? Chyba blasku.
Dobrze, dziękuję.
Czy nie wiem. Nie wiem, co to znaczy.
Możesz tu odpocząć i przespać się w czasie lotu. Płomienie zapewnią ci ciepło, ale nie oddalaj się zbyt daleko. Moi bracia nie lubią obcych.
To wredne skubańce.
Będę o tym pamiętać. Zostanę tutaj.
Dobrze, a teraz śpij.
No to do spania. To jest dobry pomysł. Ha, i co? Rozdział dziewiąty. No, gra się zwiesiła. Wstawaj, April, już siódma. No. No. A, oni dopiero parkują. Cumują, nie wiem, co oni robią z tym czymś.
Jak się spało?
No nieźle było.
Bardzo wygodnie, dziękuję. Gdzie jesteśmy?
W porcie Markurii.
Ale przecież tu nie ma żadnych statków.
Właśnie. Nie wiem dlaczego. Musimy cię tutaj zostawić. Mamy inne obowiązki.
Dziękuję wam bardzo.
Nieś swą falę ku przyszłości, April.
Cokolwiek to znaczy, spróbuję.
Okej. Wynosimy się. Nara, mnichu. Patrzcie, jaki pustostan.
Gdzie się podziały wszystkie statki? Zniknęły?
No i April, jeden zatopiłaś, ty.
To nie może być dobry znak.
Ale cwane.
Miasto wygląda dziwnie spokojnie. Nie ma ludzi, a niebo... O, to nie są zwykłe chmury. Wyglądają jak... jak dym. Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje, wąski? Dobra, zaraz się przekonamy, co tu się dzieje.
Znam ten dźwięk.
No ja wiem też, co to znaczy. Znaczy, co to jest. No i proszę, wir chaosu. Który przekształcił się w jakąś kupę śluzu. Nie wiem, jak to określić.
I ten wir!
Tunel!
Tunel. Cortez musiał mnie znaleźć. W samą porę.
Biegaj, April, a nie.
O Boże, o mały włos. Co spowodowało, że tunel otworzył się w samą porę? To musiał być Cortez. Wreszcie!
No, April niestety nie Cortez, ale yeah.
Dzień dobry. Jest tu kto?
Nie zginęliśmy.
Ja tu jestem. Siema ojcze.
Kto tam?
To tylko ja.
April, dobrze cię znowu widzieć.
Ojcze Raul, gdzie jest Cortez? Myślałam, że tu go znajdę.
Nie widziałem Corteza już od tygodnia i bardzo mnie to martwi.
Aż tak długo nas nie było? Wow.
Zazwyczaj wpada tu co kilka dni.
Kiedy ojciec widział Corteza po raz ostatni?
Kiedy ojciec widział Corteza po raz ostatni?
To musiało być... To chyba było w zeszłą niedzielę. Dzisiaj mija dokładnie tydzień. Wcześniej czasami znikał na dłużej, ale tym razem...
Co?
Tym razem mam przeczucie, że stało się coś złego.
Jajco? Dobre przeczucie niestety.
Nie podoba mi się to.
Pamiętacie? Był taki filmik, kiedy żeśmy opuszczali Stark wtedy. Czyżbyś coś przede mną ukrywał, ojcze?
Czyżbyś coś przede mną ukrywał, ojcze?
Ale o co ci chodzi, April?
Nie wiem, o czym...
Ależ doskonale wiesz. Nie jesteś zwykłym księdzem. Wiesz o Starku i o Arkadii, o równowadze. Jestem pewna, że wiesz o Cortezie o wiele więcej, niż chcesz mi powiedzieć.
Odmiana o Starki o Arkadia, a nie Starku.
A ty skąd wiesz?
Siema, trochę kontaktów.
W zeszłą niedzielę podsłuchałam waszą rozmowę. Przeraża mnie i wkurza, że mnie wykorzystujecie i ciągle coś przede mną ukrywacie. Myślałam, że Cortezowi można ufać, ale okazało się, że... że nie. Chciałam mu o tym powiedzieć, ale nigdzie nie mogę go znaleźć, a ty... Ty także jesteś częścią tego wszystkiego, prawda?
April, musisz mi zaufać.
Wybacz, ale nie mogę już nikomu wierzyć. Stawka jest zbyt wysoka, a ja nie wiem, komu ufać, ojcze. Proszę, powiedz mi wszystko, co wiesz.
Bo jak nie...
Przykro mi, April. Naprawdę mi przykro, że boisz się komukolwiek zaufać i że nie wiem aż tyle, ile byś chciała. Ale spróbuję odpowiedzieć na twoje pytania szczerze i otwarcie.
Okej. No to tak. Yy... Stolica Rosji, pierwsza dziewczyna. Kim naprawdę jest Cortez? Kim naprawdę jest Cortez?
Kim naprawdę jest Cortez?
Co przez to rozumiesz?
Czy jakiś kosmita?
Ludzie zazwyczaj zachowują się dziwnie, kiedy o nim wspominam. Poza tym przecież on żyje od bardzo, bardzo dawna i tak dużo wie. Kim on jest?
Jakiś predator.
<laughs> To zabawne, ale zadawałem sobie to pytanie wiele razy. Kim jest ten człowiek? Tak, to prawda. Jest bardzo stary i ma wielką moc.
Powiem wam, że mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że on był kiedyś strażnikiem równowagi.
Jego magia jest bardzo silna, ale rzadko daje to komuś odczuć.
To byłoby niezłe i nawet pasowałoby trochę, nie?
Woli, żeby uważano go za ekscentryka, a nawet za szaleńca. To wspaniałe przebranie.
Mhm.